Początek ligi był dla Beniaminka niezwykle ciężki. Najpierw wyjazd do Zabrza, potem u siebie Wisła Płock, wreszcie wizyta na terenie Vive. Bilans fatalny, trzy mecze, trzy porażki. Ciężko jednak wierzyć, by inne zespoły, mając tak ułożony terminarz, byłyby w stanie coś ugrać.
Była tylko po części zadowalająca w, w dwóch spotkaniach, można powiedzieć, szczególnie w Zabrzu na wyjeździe oraz powiedzmy czterdzieści minut meczu z Kielcami można uznać jako, za jako tako pozytywne. Natomiast ten mecz z Płockiem pierwszy w domu, yy, trzeba przyznać, że zupełnie nie wyszedł. Na to miały wpływ różne czynniki, na przykład nieobecność Iwana Telepniewa, który jeszcze w tym meczu nie grał, był chory i nie mógł nam pomóc. No, dla niektórych chłopaków jest to na pewno zderzenie z rzeczywistością superligową. Oni całe życie pracowali na to, żeby zagrać w takich meczach i to jest normalne, trzeba im dać kredyt zaufania.
Piłkarze ręczni Śląska chcą wreszcie zacząć wygrywać. Porażki z faworytami ich jednak nie podłamują.
Myśmy chcieli wreszcie urwać punkty, bo te trzy pierwsze mecze, no tak jak pan powiedział, no medaliści yy, Polski. Teraz będziemy musieli pokazać, yy, co przetrenowaliśmy od początku lipca. Te pierwsze trzy mecze pokazały, że przynajmniej ten ostatni mecz pokazał, że już nasza jakość gry wyglądała dobrze. Myślę, że jak będziemy ciężko teraz pracować w tym tygodniu, trener nas dobrze przygotuje, to w niedzielę może być bardzo ładny mecz.
Śląsk jest faworytem starcia z Chrobrym. Obie drużyny miały już okazję walczyć ze sobą dwa razy. W sparingach lepsza była ekipa z Wrocławia.
Myśmy grali już oczywiście z Głogowem w spotkaniach sparingowych, ale o tych wynikach musimy zapomnieć, bo to jest zupełnie inna gra niż gra o punkty. Nie chciałbym tutaj <laughs> zdradzać tajników, ale wiemy, jakie są mocne i słabe punkty Głogowa, będziemy starali się je wykorzystać.
Wrocławianie chcą po prostu robić swoje. Nie ma presji w klubie po porażkach. Wszyscy sobie też zdają sprawę, że starcie z Chrobrym jest istotne, ale jeszcze przed zespołem sporo grania, więc to nie jest mecz o być albo nie być.
Treningi, praca na treningach pokazuje na to, że możemy z każdym powalczyć, bynajmniej e, Głogów jest na pewno w zasięgu e, punktowym. No i musimy po prostu podejść do każdego spotkania i jak z meczem z Głogowem i później z innymi drużynami musimy walczyć, przygotować się na każdy mecz osobno i po prostu pokazać i wtedy przyjdą same punkty.
Szkoleniowiec wrocławskiej ekipy nie ma jednak wątpliwości. Śląsk w niedzielę chce zgarnąć pełną pulę.
To jest doskonała okazja do tego, żeby pokazać się z dobrej strony. Będziemy grali wprawdzie nie na orbicie, ale to nie zmienia faktu, że gramy w domu we Wrocławiu i te punkty muszą u nas zostać.
Mecz w niedzielę w hali A W F-u przy Paderewskiego. Początek o siedemnastej trzydzieści.
Massini urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w stadninie koni Widzów. Sprzedany za cztery tysiące złotych, zarobił na torze ponad dwa miliony złotych.
Massini, koń polskiej hodowli, wyhodowany w stadninie koni widzów. No, karierę w gonitwach płaskich miał nieszczególną, więc został sprzedany tak za te cztery tysiące złotych, co to jest kwotą no, naprawdę niewielką, minimalną, można nawet poniżej minimalnej. Został sprzedany do Czech. Czesi w tamtych czasach, to były lata, koniec, początek dwudziestego pierwszego wieku, czyli dwa tysiące z groszami, i kupowali dosyć sporo koni polskiej hodowli z przeznaczeniem do gonic z przeszkodami. Massini trafił do stajni jednego z najlepszych czeskich trenerów, Czestmira Olechli. Już jako pięciolatek błysnął wielką formą, wygrywając dwa największe wyścigi przeszkodowe we Włoszech.
Massini jest doskonałym przykładem na to, że w konie warto inwestować. Oczywiście, jak we wszystkim, potrzebny jest i nos, i odrobina szczęścia.
Trzeba mieć trochę szczęścia, tak jak <laughs> w totalizatorze konnym czy innym, ale rzeczywiście można niewielkim kosztem trafić na znakomitego konia i zyskać dużo, dużo więcej niż się w niego włożyło, przy okazji prestiż, prestiż, sławę. Także naprawdę warto, jeśli ktoś rzeczywiście, a do czego zachęcamy, ma zamiar zainwestować w konia wyścigowego, to dobrze się rozejrzeć, troszkę pojeździć po aukcjach, <clears throat> przepraszam, pojeździć troszkę po aukcjach i można naprawdę perełkę trafić za nieduże pieniądze.
Wyścig Massiniego będzie jednym z najciekawszych wydarzeń czternastego dnia na Partynicach. Kto powinien powalczyć o końcowy sukces? Kandydatów jest co najmniej kilku.
Sopran Best powinien być faworytem chociażby z racji tego, że przybiegł Wielkiej Wrocławskiej totalizatora sportowego na piątym miejscu i z niewielką stratą do poprzedzających go koni. Koń zresztą bardzo doświadczony, jeśli chodzi o gonitwy z przeszkodami, więc tutaj ta rola faworyta jak, jak niejako z urzędu mu się należy, ale kilka koni no, na pewno nie odda walki, zwycięstwa bez walki. Jest tam klacz Negroczacza, która już dwukrotnie była bliska zwycięstwa w Sztiplu. W walce zajmowała drugie, trzecie miejsce. Isuzu z kolei w Płotowej Wielkiej Partynickiej bardzo dzielnie walczyła do końca o zwycięstwo, też minimalnie tam tracąc na celowniku. Więc no, na pewno Sopran Best łatwego zadania nie będzie miał.
Będą również gonitwy płaskie, też z udziałem kilku dobrych koni.
Pobiegną konie, trzyletnie konie arabskie, ale jak pokazała poprzednia niedziela, Emocje w gonitwach z udziałem arabskich trzylatków są nie mniejsze niż pozostałych. Konie te ścigają się do końca, walczą do końca i zdarzają się też nieoczekiwane rozstrzygnięcia. Konie z dalszych pozycji nagle wyskakują do przodu, wygrywają, więc w tych jedenastokonnych stawkach też na pewno będzie ciekawie.
Niedziela na Partynicach, start mitingu dwudziestego ósmego września już o trzynastej piętnaście. Na początek szachy klasyczne i czwarty turniej seniorów, który rozegrano podczas dwóch dni w połowie września. Znów kilka partii stało na bardzo wysokim poziomie. Poznaliśmy nie tylko zwycięzcę tego starcia, ale i najlepszego zawodnika tej edycji O M W. W turnieju wygrał Franciszek Sarnecki, który wyprzedził Macieja Stelmaszuka i Wiesława Rosiennika. Najwięcej powodów do radości miał jednak Stelmaszuk, który sięgnął po tytuł mistrzowski. Kolejne miejsca na podium w najbardziej prestiżowej kategorii zajęli Michał Hołownia i Franciszek Sarnecki. Szachistom pozostały jeszcze zmagania w szachach szybkich. My też nieco podkręcamy tempo, bo za nami kolejny turniej w badmintonie. Piąty odcinek walki o miano najlepszego przebiegał w sportowej atmosferze. Scenariusz zawodów był ciekawy, jak zwykle zawodnicy i zawodniczki rywalizowali w kilku kategoriach wiekowych. Pośród młodziczek do lat czternastu najlepsza okazała się Alicja Żarczyńska z Milicza. Grupę juniorek do dziewiętnastego roku życia wygrała Małgorzata Rojek też z Milicza. Wśród juniorów triumfował natomiast wrocławianin Stanisław Wolańczyk. Zmagania seniorek, co ciekawe, i znów wiktoria Małgorzaty Rojek. Dwie ostatnie kategorie panów, czyli senior i starszy senior, to wygrane kolejno Wojciecha Cerazego i Dawida Krawca. Kolejny turniej osiemnastego października. Teraz na tapetę bierzemy miłośników tenisa ziemnego. Ich rakiety już wiszą na kołku, bowiem rozegrali ostatni turniej w ramach bieżącej edycji Otwartych Mistrzostw Wrocławia. Cztery starty decydowały o losie tych, którzy walczą o podium. Zmagania podzielono na cztery kategorie. W gronie kobiet najlepsza podczas ostatniego turnieju okazała się Anna Pozlewicz w grupie seniorów. Radość u Krzysztofa Ładysza, wreszcie u seniorów starszych wygrana Wiesława Galasa. Klasyfikacja generalna ma się następująco. Mistrzynią Wrocławia została Paulina Oczko, wyprzedzając Danutę i Annę Pozlewicz w grupie seniora. Triumf Krzysztofa Ładysza przed Dariuszem Wójcikiem i Michałem Komorskim. U seniorów starszych najlepsi to Tomasz Cetera, Mirosław Kłodkowski i Wiesław Galas. czterdzieści sześć drużyn wystartowało w otwartych mistrzostwach Wrocławia w petance, które odbyły się w Parku Południowym. Tym razem poznaliśmy najlepszych w dubletach. Walka była bardzo zacięta. Na starcie pojawili się zarówno młodzi, jak i doświadczeni zawodnicy. Warto podkreślić, że największe grono stanowili uczniowie wrocławskich szkół gimnazjalnych i licealiści. Wygrał zespół Pol France, czyli Zdzisław Cilińć i Daniel Daros. Drugie miejsce wywalczyła ekipa Edek i Sergiusz. Jej skład to Edward Serafin oraz Sergiusz Gądek. Najniższy stopień podium natomiast dla P P, Urszuli Parchanowicz i Piotra Matczuka.
Na koniec wieści z aren O M W. Zaglądamy jeszcze na pola marsowe Stadionu Olimpijskiego, gdzie rozegrano czwartą kolejkę Ultimate. Do zawodów przystąpiło sześć drużyn, w tym dwie ekipy juniorskie. Oczywiście młodzi przede wszystkim się uczyli, a że mają od kogo, udział w kolejnych zawodach wychodzi im coraz lepiej. Zwycięstwo w tej edycji trafiło w ręce ekipy K W R Knury. Kolejne miejsca na podium należały do Flow, A Z S-u A W F-u Wrocław i do Młotków. W najbliższym czasie na arenach otwartych Mistrzostw Wrocławia rozegrane zostaną turnieje w tenisie stołowym, ergowiosłach, szachach szybkich dorosłych oraz kolejne mecze różnego szczebla u siatkarzy i siatkarek. Relacje z imprez w kolejnych kronikach otwartych Mistrzostw Wrocławia w Sportgame. To coraz modniejsza forma dbania o swoją formę fizyczną. Ruchy przy muzyce dla wielu idealna forma na idealną sylwetkę. Doskonale pamiętamy jeden z letnich maratonów Zumby, gdy w imprezie wzięło udział ponad czterysta osób. I uwaga, to nie jest dyscyplina wyłącznie dla kobiet, było też kilku panów. Zumba to połączenie aerobiku z tańcem. Wymyślił ją Beto Perez, instruktor fitness, który podobno na ten pomysł wpadł zupełnym przypadkiem. Zapomniał płyty z muzyką do ćwiczenia. Jedyna płyta, którą miał przy sobie, zawierała muzykę latynoską. Wprowadził więc innowacje do zajęć i połączył aerobik z tańcem. Jak wyszło? Patrząc po zainteresowaniu dyscypliną, choćby we Wrocławiu, trafił w dziesiątkę. Dziś zumba jest bardzo modna. Zajęcia prowadzone są prawie w każdym klubie fitness na trzy godziny ekscytującej i energetycznej zabawy w latynoskich i afrykańskich rytmach. Zaprasza Wrocławskie Centrum Sportowe Spartan przy Krajewskiego. W obiekcie dwudziestego siódmego września pojawią się najlepsi instruktorzy zumby, którzy porwą blisko stuosobową grupę do wspólnego tańca. Wszystko przy estradzie, w rytm dynamicznej muzyki, w blasku kolorowych świateł. Zapisy trwają, maraton poprowadzą Ania, Michał, Jacek i Tomasz, wspaniali licencjonowani instruktorzy zumby. Początek w sobotę o godzinie siedemnastej.